Siemaneczko ludziska, dzisiaj ze mną jest.
Pajro, siemaneczko.
I witamy was w 16 odcinku z Play Your Life'a. Ale laga miałem. Dzisiaj lecimy z Pajrem zamontować MK1 do jego Banshee. I pojedziemy sobie na 1/4, to się tak nazywa?
No i tutaj jest ten fajny perenial, co tak jest na bok zjebany.
A no właśnie, zobaczcie to, jak ten perek nisko siedzi. To jest dopiero hardcore.
Ty, jak ja ustawię MK1 na ciężkość, też mniej więcej tak będę siedział chyba.
Widzicie to? Jak on siedzi nisko? Tutaj macie porównanie, tu siedzi normalnie, a tutaj tak nisko. Hardcore. Dobra.
Dobra, właź do auta, bo nikogo to nie interesuje. Interesują za to wszyscy się tym, czy ja będę miał MK1.
Ta, wszyscy chcą to wiedzieć na pewno, Pajro. To się nazywa 1/4, tak?
No ja wiem.
Dobrze mówię?
Ja jadę teraz na tunel V.
No tak, a potem na 1/4, tak?
No shit, nic nie widać!
No brawo, tam, tutaj mi też tak przylaguje. O, patrzcie, widzicie? A wiecie czym to jest spowodowane?
Że tu znika mapka, no to jest po prostu...
To jest spowodowane tym, że dynamiczne niebo tak robi wszystko. Jeżeli wyłączycie dynamiczne niebo, to nie będziecie mieli tego bugu. To ja już to ogarnąłem kilka tygodni temu, jak sobie tu jeździłem, Pajro. Wyłącz dynamiczne niebo, to już nie będziesz tego miał.
Co dynamiczne niebo tak robi?
Mhm, dynamiczne niebo tak laguje. Nie wiem, dlaczego tak jest, dziwne to jest.
A, no tak, zapomniałem.
Boże, znowu te lagi są. Fuck, prawie typ we mnie wjechał. Przez te lagi się nie da jeździć po prostu.
Jezu, MT 1.4.
Ta, to jest piękna rzecz. Jezus. Nienawidzę tego. A jeszcze ci suszą tu jak głupki. I co? Niech zgadnę, nikogo w tune nie ma, nie?
Jest terror.
Tak? Okej, ten odcinek będzie raczej krótki, on założy sobie to MK2, o MK1, pojedziemy na 1/4 i skończymy, bo mi się już dzisiaj po prostu tak nic nie chce. Siema Tasaka. Siemka, cześć. Pozdrawiamy jakiegoś typka o niku. No zamknij się, bo pozdrawiam.
Dobra, będę musiał silnik naprawić.
Miki Tofy Nufi, lol i Luka Dom macie pozdrowienia. Akurat nagrywam, Pajro pojechał do Fort Carson, tak.
Fort Carson.
O, i jeszcze ten Nufi mi dał 5 euro, dzięki.
Pamiętaj, nowy.
No tak, ale wiesz, jaki on ma nick? On ma taki nick jak
Poszła mi opona.
Mikirtofy Nofi. Mikirtofi Nofi, lol.
To jest nofy.
No, jakaś podróbka tego. No Nofy.
Nofy. Nie nufi, ani tam żadne nofi, nie nufi, nie nofi.
Dobra, Nofy, dobra.
Nofy.
Pajro, Pajro, ty jesteś taki mądry. Dzięki, że ze mną nagrywasz. Przecież wszyscy by mnie zabili za to, że tak powiedziałem.
No przecież ja jestem taki zajebisty, prawda? Każdy chce, żebym był na odcinkach, zresztą to mówił mi. Osobiście mi to tasaka mówił, że każdy lubi, jak jestem na odcinkach, bo jestem taki głupi, jestem taki pojebany podobno.
No tak, wszyscy chcą odcinek, bo jesteś debilem.
A ja tego nie rozumiem, przecież ja nie jestem debilem.
Jak nie? Sam to powiedziałeś, że jesteś debilem.
Nie?
No to wiesz co... No dobra.
Jezu, jestem popierdolony, czy ty nie rozumiesz tego? Taka schiza.
Powiedziałeś, że jesteś debilem na jednym odcinku.
No Jezu, ale ja jestem pojebany, no.
No. No. <laughs> Okej, no to jesteś debilem, pojebanym debilem, o, okej? Pasuje?
Nie?
Oh my god, dobra, gdzie ty jesteś tym banshee?
W FC naprawiam, zaraz będę, nie?
Okej, to ja sobie pojadę na 1/4 zobaczyć. A w ogóle Jester bez MK2 nie istnieje moim zdaniem. Oto jakieś super szybkie nie a to na 1/4 nic nie zrobię tym Jesterem. Liczyłeś na stoperze, ile masz na tym? Ile sekund do setki ci to przyspiesza?
Nie. Ale teraz będzie dużo.
Będzie dużo, powiadasz.
Czy mało, kurde.
<laughs> No Jezu, mój tak Jester się wolno, ale to ja tam nie kupiłem go, że jest szybki, tylko że fajnie wygląda. O Boże.
Dobra, jadę zakładać.
Jedziesz zakładać?
No.
Oh my god, 9 sekund.
Mam nadzieję, że mi naprawi, bo jak nie, to go zabiję po prostu, nie?
Masakra. No to napisz do niego, że tego, niech ci zakłada, lol.
No, ale to jest Fort Carson, a Fort Carson nie ma tu, przykro mi.
Aha, ale ty już jedziesz do LV, tak?
No, już jestem przy radarze, co 80 się jedzie. Oczywiście mi jedno zdjęcie w oczy, bo teraz tak zapieprzam, że tylko założyć sobie.
No, czaję, czaję. O Boże.
Czekaj, bo tu 3 premiery przejechały, a to jest straszny widok.
Co, boisz się?
No niestety premiery to jest... No to podobne do Buffalo. Dużo ludzi to ma i nikt nie rusza.
Nie, to mają CJ-ty. Buffalo mają CJ-ty, Boże, nie rozumiesz?
No tak, no CJ, znaczy no nie mają CJ, niektórzy...
No mają!
Kurde, tylko dużo ludzi to ma, no CJ też mają, no ale no chodzi o to, że dużo ludzi to ma, nie?
Każdy CJ, każdy śmieszny CJ uzbiera ci na tego, na Buffalo. Buffalo kosztuje 20k, jest szybki jak cholera, kosztuje 20k.
Tyle to kosztowało MK2 do mojego to.
Dobra, to lecimy na tym, on ci już zakłada, założył ci. Ja tak naprawdę bym mógł sobie...
10 raz, 2, 3.
Ja bym sobie mógł w każdej chwili MK2 założyć. Bo mam 20k.
A założyć sobie MK2? Pajro.
Nie masz kasy na MK2.
Jak? Mam 23k prawie.
No to możesz.
Mogę czy muszę? A dobra, na razie się nie będę w MK2 bawił. Wolę sobie pozbierać hajs. Już sobie ustawiłeś tam?
Czekaj.
Dobra, to ty się tam baw, ja lecę jeszcze na tą 1/4 może. Jakiś lepszy wyniczek mi się uda ukręcić. No. No dawaj, bo ten odcinek miał być krótki, a ty się tam wleczesz.
Czekaj.
Co czekaj?
No ustawiam jeszcze.
O, czekaj, dawaj, na 1/4 jest kilka osób.
No to super, zaraz ich...
O, z Sandem się ścignę. Sand mnie pewnie wyprzedzi z NK.
Kurwa, co za debil.
Nie, nie sel. O, mogę się z nim ścignąć.
Sandking z MK2 spokojnie cię weźmie na jednym.
No wow.
Pierwszym tym.
Geniusz z ciebie normalnie. Patrz to, weźmie mnie. A może nie, a może tak, a może nie. O, Sadking mnie nie weźmie. Co ty, nie ma bata w ogóle. Okej, udało mi się z Sadkingiem wygrać, nie wiem co w ogóle się, po co się cieszę. No, tam o kilka sekund byłem lepszy, lol. No jedziesz tym Banshee, bo mnie denerwujesz już powoli.
Ty, 100% skrętności mam. Jadę. Jezu, tym się jeździć nie da.
No, życie, <laughs> chciałeś ustawić.
Ale fajnie jest.
A ten Sadking se pojechał.
Oj, oj, oj. Dobra, jadę.
Tak? No dajesz. Znając życie, ten cheatach na pewno pojedzie w moją stronę i mnie rozwali. Czy nie? O, nie wjeżdżaj mi pod koła. Okej. Boże, jakie mam słabe czasy tym jesterem, masakra.
Jejku, teraz jakie mam przyspieszenie, panie.
To dodaje przyspieszenia?
O, ale tutaj mi płynnie chodzi MTA.
Ej, Pajro. To dodaje ten?
Co?
Przyspieszenie?
Patrz teraz, jak mi skręcają kółka.
Lol, czekaj, ja sobie wejdę do ciebie i sobie przejedziemy raz z tym cheatachem. O lol.
Widzisz?
<laughs> No dawaj.
Ej, wiesz co, to nie przyspiesza, jak się na fulla skręcę?
To przyspiesza? Daje ci przyspieszenie?
20 jedzie.
No dajesz.
Jo, bo jak to
No widzę. <laughs>
<laughs>
I tam jakieś auto leży na dachu, widzisz?
Nie widzę.
Jak nie widzisz?
A! Tak.
Ścigasz się?
Ej, pozdro dla Artixa 101.
No, pozdro. Mini. Dobra, jedź, dawaj.
Tam. Nie wyszło mi.
A nawet ci czas nie nalicza. O, to leci.
<clears throat> Nalicza, spokojnie.
Nalicza? I co, miałeś lepszy czas? LOL! LOL! O stary!
O kurwa.
Uhuhu. Jeszcze raz.
Czekaj.
Ja pierdzielę, patrzcie to.
O, faza.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Ja też nie. O Jezu, ty pan, to nie przyspiesza, jak się na fulla skręca, nie?
<laughs> Przyspiesza.
Blokuje się za bardzo.
Ile sobie ustawiłeś? No ja to typek powie, że... Ja tam... No, wiedziałem, że pojedzie.
Co za debil.
Dobra, dawaj, leć.
Czekaj, kompakt jeszcze.
O Boże, no dobra. <laughs> Abym się śmiał, jakby wygrał.
On może teraz przyspieszać, mi to wyjebane, on patrz.
No, no, no. Lol, jeszcze pisałeś i...
No widzisz.
Tego.
Ile mam czasu? 7,72.
Ej, a co ci to w ogóle to MK2 1 daje?
Lekkość. Mogę jeszcze biegi zmienić, żeby było ich mniej, ale będzie wtedy wolniej jechało. Może większe przyspieszenie, ale wolniej będzie, nie? Czekaj, jeszcze raz zrobię ten super trik.
Dobra ludziska, my się z wami żegnamy. Dzisiaj już nic więcej wam nie pokażemy, pajro.
No nic.
No, więc trzymajcie się i do następnego w takim razie.
No siemanko, narka, cześć.
Elo, cześć.